Namaste parafianie. Z tej strony Skynert i witam w kolejnym przeglądzie tygodnia, który ostatnim razem był 2 tygodnie temu. Ale myślę, że one będą się teraz pojawiać bardziej regularnie, tak mam nadzieję. I co, zacznijmy od przeglądu tygodnia, który zaczęliśmy z grubej rury, bo długo oczekiwanym i obiecanym wywiadem z Rojem, który zaliczył ponad 10 tysięcy wyświetleń, 200 ponad komentarzy, łapek w górę i no i w ogóle super. Miło się z nim gadało. Może tego nie obiecuję, coś tam kiedyś razem nagramy. Ale to są tylko plany. Co jeszcze? A propos wywiadu, jak już przy tym jesteśmy. Jestem w trakcie umawiania się na wywiad z Sushibo, z Seto, z Ropiem jeszcze nie wiadomo. Czekam na wiadomość od Roya, który miał pytać Ropa na paintballu. Właśnie teraz przybył, nie wiem, czy pytał, czekam na odpowiedź. Jeśli nie pytał, no to wtedy sam spróbuję dotrzeć do Ropa, ale liczcie, że paru youtuberów pomęczę. Ilu jeszcze nie wiem. W planach jest jeszcze Mateusz z kanału Vlog Mateusz i Tivolt. To tyle, jeśli chodzi o plany związane z wywiadami. Co mieliśmy dalej? Podziękowania, takie najważniejsze linki i tak dalej. To dla nowych widzów. Trzeci odcinek Mass Effect 3. Misja na Palavenie. Krótki odcinek o tym, jak montuję filmy. Skynert niecodzienny 40 odcinek. Poradnik, nieporadnik od ciekawostwa. No, następnie drugi odcinek Neverwinter, w którym bawiliśmy się misją Foundry, Brodaty Starzec, od Brodatego. Ciekawa misja, jedna z moich ulubionych, jeśli chodzi o Foundry.
A i przyjemnie się ją robiło. Dalej kolejny odcinek Mass Effecta, prawie godzinny. Wiem, robię te odcinki dość długie niektóre, tak mniej więcej co drugi odcinek trwa prawie godzinę. Staram się pilnować, ale czasami gra wymaga tego, by zrobić dłuższy odcineczek. No ale to już zależy, mówię, od misji. Później kolejny odcinek Mass Effecta, kolejny odcinek Neverwinter i wróciliśmy sobie do Q&A. Przybyło was, więc pewnie macie sporo pytań. Możecie zadawać je jeszcze do dzisiaj, do północy, pod tym filmem. Właściwie do jutra, do północy, tak mi się wydaje. No nieważne. W każdym razie jutro pojawi się kolejne Q&A. Dalej mamy 41 odcinek Wrowa, stare gry to Brunwo. O tym właśnie, czy stare gry są rzeczywiście badziewiem tylko dlatego, że mają starą grafikę. Oj, kliknąłem źle. Zobaczcie. Wow, mam burzę. Aha. Na zewnątrz, ale to przeżyję. Przeżyjemy. Precz, nagrywam. Dobra, na czym ja skończyłem? Aha, dobra. Dalej kolejny odcinek Neverwintera. Tym razem z Faustem robiliśmy drugą część zadania w serii właśnie Tajemniczy Pierścień, najmężniejszy z mężnych. I widzę, że strzeliłem chyba byka, pisząc tytuł odcinka, ale nikt nie zauważył. Później szósty odcinek Mass Effecta, drugi. Kontynuacja misji na Sutpesh, gdzie ratowaliśmy Prewampę. <clears throat> Dalej był Soldier of Fortune 2 Double Helix, starszeńka gra, którą chciałem wam zaprezentować i być może pojawi się jeszcze z niej jakiś odcinek. Później 32, o ile się nie walnąłem, odcinek mojej serii vlogów o YouTube'owej mafii. Spytajcie, czemu odgrzebuję temat sprzed pół roku? Dlatego, że po prostu rozbawił mnie w ostatnich dniach i stwierdziłem, że warto się tym z tego pośmiać wspólnie. Spodobało wam się, to się cieszę. No i dzisiaj jeszcze cieplutki odcinek Mass Effecta. Trwa ponad godzinę, prawie godzinę. Myślę, że powinniście być z niego zadowoleni. Dzisiaj nagrałem też krótszy odcinek, taki 40-minutowy, także jakoś to wyjdzie. Plany na najbliższe dni są takie, że prawdopodobnie nagram wam Neverwinter jakiś, może jeszcze coś wymyślę. Nie wiem dokładnie co. Kwestia wywiadów jest na razie nieznana. Co jeszcze? W sumie wszystko, jeśli chodzi o ogłoszenia. Przechodzimy do kanałów polecanych w liczbie dwóch. Pierwszym jest Faust. To jest mój dobry znajomy, bo mnie dlatego polecam. No i nie tylko dlatego. Zaczął w sumie tydzień temu nagrywać na nowo jakby i idzie mu to w miarę dobrze. Może kiedyś zabierze się za vlogi albo coś w tym stylu. Coś mogę powiedzieć. Przypnijcie gościa, jest sympatyczny. Może nawet pojawią się nasze jakieś wspólne materiały.
Ale nic nie obiecuję. Następny kanał Przyjaźń i Gry nagrywa tworzony też przez niepełnosprawnego youtubera. Dobry komentarz, fajnie prowadzi gry Battlefield, ten darmowy War Thunder, w którego też chętnie bym sobie zagrał. Zapominam zawsze, jakoś nie mam, nie wiem, czasu, żeby do niego napisać i wspólnie sobie strzelić, strzelić rundę w War Thundera, którego kiedyś tam u mnie widzieliście, no ale nic, polecam, subnijcie jego, Fausta, nadrabiajcie zaległości, pewnie niektórzy je mają. Co jeszcze? A, przypomniałem mi się. Powracamy do Ferbali. Przerwa była spowodowana paroma, powiedzmy, technicznymi problemami, ale na razie będziemy grać w starą wersję 0.20, 0.21 jak na razie jest niegrywalna. To by było wtedy na tyle. Trzymajcie się. Hejos!